Nowe projekty od HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom. Szczegóły znajdziecie w opisie, a dodatkowo ciekawy konkurs, w którym możecie zgarnąć niesamowitą nagrodę. Szczegóły w opisie filmu.
Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. No i słuchajcie, dzisiaj atakujemy deskę, deskę elewacyjną. Yy, to jeszcze musimy do, na górze dokończyć, ale najpierw zrobimy sobie deskę gdzieś do połowy, bo jak będzie stało rusztowanie, to będzie po prostu niewygoda, nie? Także zrobimy sobie do połowy deskę, przestawimy rusztowanie, ogarniemy to, zrobimy tą elewację, no i tak dalej, nie? Zresztą wszystko wyjdzie w praniu. <laughs> Dobra, zamontujemy sobie najpierw po jednej na dole. dwieście pięćdziesiąt. Po jednej na dole. I robię tak, że tu i tak będziemy dawali taki kątownik, nie? Nie będziemy docinać do czterdziestu pięciu stopni, bo nie. <laughs> Dlaczego? Bo nie. <laughs> Robimy do czterdziestu pięciu stopni. Znaczy nie robimy do czterdziestu pięciu stopni, robimy na kątownik. Co mi tu? A. Chwila, chwila, chwila. Jedno. Muszę z drugiej strony sobie to ogarnąć, żebym widział kreskę. Dobra. Później to se będziemy pykać kilka naraz, nie? Dobra. <clears throat> No i to idzie w ten, w ten desen. Widzicie, jak można naplanować. Mm. I tak i tak bym tego nie ogarnął sam. Znaczy ogarnąłby, ale zabawy. Muszę wziąć większego ściska. No, brakuje. Piczy kłak. Dobra. Większy ścisk. I tyle. Nic nie wymyślisz innego. Akcja, sensacja. Dobra, tu na środeczek. Też pójdzie taka deska maskująca. Mm.
Dobra. Coś kole tego. Tu też musi być na równo z tym. Tutaj to może tamto <clears throat> mi złapie. Chwila, chwila, chwila. Ja muszę to zobaczyć. Zaraz skontrolujemy to. O. Troszkę jakby za nisko. Piczykłak. Dobra. Tu ładnie, ładnie. Jeszcze kontrola poziomicą. Oczko jest. Idealnie. Wszędzie siedzi. Siedzi. Dobra. Przybijamy. I teraz tak. Tu trzeba przydupczyć. O. O. Chodzi o to, żeby następny wziął to, skurczybyk zakrył. Następna deska, nie? Dobra. I teraz tak myślę, czy tu po jednym jeszcze walnąć, później się to dobije i zaszpachluje. Chyba tak. Tak zrobimy. Tylko ta pierwsza, nie? Tylko ta pierwsza ludziska. Dobra, to mogę już odczepić. Bajeczka. To i tak chyba są nierdzewne, ale dobije się, zaszpachluje i powinno być git. No i dobra, teraz druga deseczka. Spasujemy sobie to, no i później już tniemy po kilka i pach, pach, pach. I okienko, nie wiem co z tym okienkiem. Czy na razie go nie zabić, a później się wytnie. <laughs> Można by wycudować, że na przykład trzy metry. Tylko powiem wam, e, ciężko zdobyć dłuższe deski, a akurat te się trafiły, że są do kąta, ale przeważnie każdą i tak trzeba z dwóch stron będzie ciachać, nie? Także z trzech metrów już się robi krótsza, nie? Także no, musi być coś do obcięcia i tyle. Nie przeskoczy się tego. Dobra. dwieście pięćdziesiąt. Tutaj ładnie do kącika. Tarararara. No i dobra, następna. Następna laska. Dziewczyna. Się zaczyna. I tak, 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 tak. To pan tik-tak. Tu też robimy delikatną dylatację. <clears throat> Nie powinno być raczej to na ścisk. Drewno musi sobie pracować. Jak wszystko. Dobra. Teraz to. Teraz to. Tak, tak, tak. To pan tik-tak. A to jest jego znak. Nie wiem, gdzie ja to usłyszałem dzisiaj rano. Teraz cały dzień będzie mi po głowie chodziło. Też tak macie? Dobra. Controlling. Idealnie. Tu równiutko. Pach, pach, pach. Tu mi się nie zmieniło nic, nie.
Złaś, mendo. No i dobra. Next. Następne rżniemy i lecimy z koksem.